Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem omówimy najlepsze praktyki dla pętli for w TypeScript.
Ten artykuł wyjaśnia, jak korzystać z instrukcji for w TypeScript, omawiając różne typy pętli, kiedy używać każdej z nich oraz najlepsze praktyki zwiększające bezpieczeństwo, czytelność i wydajność kodu.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu.
Instrukcje for to podstawowa i potężna składnia służąca do wykonywania operacji powtarzalnych. W TypeScript korzystanie z kontroli typów i pisanie kodu z myślą o czytelności i utrzymaniu pozwala tworzyć wydajny kod z mniejszą liczbą błędów.
TypeScript oferuje kilka konstrukcji pętli, z których każda nadaje się do różnych zastosowań. Wybór odpowiedniej pętli jest kluczowy dla przejrzystości kodu i wydajności.
Najpierw spójrzmy na standardową pętlę for. Standardowa pętla for jest idealna, gdy potrzebujesz precyzyjnej kontroli nad indeksem iteracji. Na przykład, możesz poprawić ten kod w następujący sposób. Pisząc instrukcję for, pamiętanie o poniższych kwestiach pomoże pisać bezpieczniejszy i bardziej czytelny kod. Używaj let dla zmiennych indeksowych. Używanie let zamiast var ogranicza zakres do bloku, zapobiegając niezamierzonemu zachowaniu. Używaj stałych oraz opisowych nazw zmiennych, aby jasno określić granice pętli. Unikanie magicznych liczb oraz stosowanie znaczących nazw zmiennych zwiększa czytelność. Następnie spójrzmy na pętlę for of. Pętla for of nadaje się do iteracji po iterowalnych obiektach, takich jak tablice i ciągi znaków. Na przykład, możesz poprawić ten kod w następujący sposób.
Pisząc pętlę for of, zwrócenie uwagi na poniższe wskazówki może pomóc w pisaniu bezpieczniejszego kodu. Używaj const dla zmiennych pętli. Jeśli wartości w pętli nie są modyfikowane, używanie const zapobiega przypadkowemu przypisaniu nowej wartości. Następnie spójrzmy na pętlę for in. Pętla for in iteruje po enumerowalnych właściwościach obiektu. Na przykład, możesz poprawić ten kod w następujący sposób. Pisząc pętlę for in, możesz rozważyć następujące kwestie. Filtrowanie właściwości. Jeśli chcesz uniknąć dziedziczonych właściwości, możesz użyć hasOwnProperty. Nie używaj for in z tablicami. Unikaj używania for in z tablicami. Może iterować po wszystkich właściwościach wyliczalnych, w tym takich, które nie są indeksami tablicy. Następnie spójrzmy na metodę forEach. Podczas iteracji po tablicach forEach jest zwięzłe i eliminuje konieczność zarządzania indeksami. Korzystając z metody forEach, możesz rozważyć następujące kwestie. Używaj funkcji strzałkowych. Używaj zwięzłych funkcji strzałkowych, aby poprawić czytelność. Unikaj przerwań. ForEach nie obsługuje break ani continue.
Używaj pętli for, of lub for, gdy jest to potrzebne.
Następnie spójrzmy na najlepsze praktyki dotyczące bezpieczeństwa typów i zapobiegania błędom.
Wykorzystując system typów TypeScript, można zapobiec błędom w czasie wykonywania podczas iteracji.
Najpierw spójrzmy na przykład określenia ścisłych typów dla zmiennych pętli. Na przykład, możesz poprawić ten kod w następujący sposób. Wyraźne określanie typów zmiennych w pętli pozwala na wczesne wykrywanie niezgodności typów. Włączając opcję NoImplicitAny w pliku T S config kropka json, możesz zapobiec przypisywaniu zmiennym bez jawnie określonych typów domyślnego typu any. Spójrzmy również na przykład użycia ReadonlyArray. Jeśli iterujesz po tablicy, która nie powinna być modyfikowana, możesz użyć ReadonlyArray. Następnie spójrzmy na najlepsze praktyki dotyczące wydajności.
Wydajność jest kluczowa dla pętli przetwarzających duże zestawy danych lub często wykonywanych pętli.
Istnieje wiele sposobów implementacji pętli, z różnicami w czytelności i wydajności wykonania. Wydajność różni się w zależności od środowiska wykonawczego, ale na przykład przy uruchamianiu pętli milion razy różnica może być dość zauważalna. Wybierz optymalną metodę pętli, mając na uwadze łatwość utrzymania i wydajność. Przyjrzyjmy się również przykładowi wykorzystującemu natywne metody iteracji.
Metody takie jak map i filter mogą być bardziej czytelne w niektórych przypadkach. Wydajność powinna być priorytetem tylko w ograniczonych przypadkach, zwykle ważniejsze jest pisanie czytelnego kodu. Na przykład priorytetowe traktowanie for of może poprawić czytelność. Możesz również zapisać tę instrukcję for w następujący sposób. Priorytetowe traktowanie pętli for of pozwala pisać kod bardziej czytelny i odporny na błędy. Jak pokazano w tym przykładzie, jeśli potrzebujesz również indeksów tablicy, skuteczne jest połączenie entries z for of. Na koniec przyjrzyjmy się kilku pułapkom. Najpierw spójrzmy na modyfikowanie kolekcji podczas iteracji.
Modyfikowanie tablicy podczas iteracji może prowadzić do nieoczekiwanego zachowania.
W razie potrzeby użyj kopii. Następnie spójrzmy na pułapki związane z przypadkami brzegowymi. Ten kod działa poprawnie, ale jeśli musisz obsłużyć puste tablice, możesz go poprawić w następujący sposób. Rozważenie przypadków brzegowych może pomóc w zapobieganiu błędom w dalszym kodzie.
Aby opanować instrukcję for w TypeScript, kluczowe jest zrozumienie różnych konstrukcji pętli, stosowanie bezpiecznych typów i optymalizacja wydajności.
Te najlepsze praktyki pomagają pisać czystszy, bardziej niezawodny i łatwiejszy w utrzymaniu kod.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Proszę zasubskrybować i dać nam lajka.